Kto ze łzami sieje dobre tu nasienie, wielką mu nagrodę da w przyszłości Bóg. Daje mu też siły, by znosił cierpienie. W społeczności świętych radość będzie żąć, radość będzie żąć, radość będzie żąć. Tam w obozie świętych radość będzie żąć, radość będzie żąć, radość będzie żąć. Tam w obozie świętych radość będzie żąć. Więc rozsiewaj z rana ziarno błogiej wieści i nie odpoczywaj, choć dokucza żar. Pracuj do wieczora w smutku i w przykrości, użyj każdą chwilę, którą Bóg ci dał. Radość będzie żąć, radość będzie żąć, tam w obozie świętym radość będzie żąć. Radość będzie żąć, radość będzie żąć, tam w obozie świętym radość będzie żąć. Z wiarą i z miłością Boże siej nasienie, podle drogi w ciernie i na szczytach skał. Ono sobie znajdzie urodzajną ziemię i korzyści wielkie będzie z tego miał. Radość będzie żąć, radość będzie żąć, tam w obozie świętym radość będzie żąć. Radość będzie żąć, radość będzie żąć, tam w obozie świętym radość będzie żąć.